Patrzcie się, rozwalony bunkier. Tam są części, nie wiadomo, czy to był rozwalony, czy został przywieziony skądś inąd. No, ale mi się wydaje, patrzcie, jakie mocowanie. Tam widać, jakby był. Idziemy jeszcze od drugiej strony popatrzeć. Może skąd inąd, jak to powiedziałem, skąd indziej został przywieziony i tu wywalony. No nie wiadomo. Jeszcze popatrzymy z drugiej strony. Ale jest rozpieprzony. O, jeszcze ta druga strona. Patrzcie się, ile elementów. Mi się wydaje, że on był może tutaj, albo przywiezione te elementy, elementy zostały. No i rozpieprzony tutaj. Stalowe zbrojenia. Znaczy, że była to dobra konstrukcja. I to spora. Jeszcze pójdziemy w tą stronę. Albo wejdziemy do tak zwanego piekiełka, czyli do środka. I zobaczymy to z dwóch stron. Wow. On mógł tutaj być. Albo został, tak jak mówiłem, przywieziony tutaj, ale ta stalowa konstrukcja to będzie ważyła hmm, z dwieście kilogramów cała, dwieście pięćdziesiąt. Tam coś jest jakaś takie, widzicie to? Ale patrzcie się, jakie pręty. One są porozcinane. Wow. A ile tu jest tych różnych mocowań? Panie, nie usiadnij pan na jakiś pręt, bo pan se dupę rozkraczysz. O, już się właśnie zaczepiłem. Dobra, zrobię pauzę. O, jestem z powrotem. Patrzcie się, jakie elementy stalowe tu leżą. Jakieś pudełeczko. Wow, to pudełeczko zabierzemy. Sprawdzimy, co jest w środku. Co by to mogło być? Ten, to metalowe.
No dobra, kończymy. Kończymy. To chyba wysadzony bunkier. Ale jakie kurde to ładne jest. Patrzcie się. Kończymy. Jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Tak więc trzymajcie się. Hejka, siemka, do następnego!